Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi.
Jakub Sobecki, gospodarstwo rolne Kamieniec. Nasze gospodarstwo posiada około 400 hektarów gruntów ornych.
Czego szuka w naszym mieście?
Zajmujemy się uprawą buraka cukrowego, około 50 hektarów, ziemniaka przemysłowego, około 50 hektarów, rzepaku, pszenicy ozimej, kukurydzy.
Idź do diabła, mówią ludzie, pełni cnót, ludzie pełni cnót. Chciałem kiedyś zmądrzeć, po ich stronie być, spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich. Już miałem na oku hacjendę, wspaniałą, mówię wam.
Moc, siła i wydajność. Wszystko przemawia za jednym.
Lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam.
John Deere.
Wszystkie śmiały się wołając, wołając za mną wciąż. Bardzo ładny frak masz, Billy, ale kiepski byłby z ciebie mąż. Kiepski byłby mąż.
Jest tylko jeden wybór. John Deere.
Whisky, moja żono, jednak tyś najlepszą z dam.
Głównym naszym wsparciem jest oto ten ciągnik John Deere 7730.
Nie, nie będę sam. Mówią whisky to nie wszystko, można bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu to samotnym być, to samotnym być. Aha. Lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu to samotnym być. Aha, nie, nie chcę już samotnym być, nie, nie, nie chcę już samotnym być.